Czołem performatorki i performatorzy. Jeśli chcecie zastanowić się nad rolą języka w waszym życiu oraz nad tym, jak język kształtuje waszą rzeczywistość, to dzisiejsza perfosentencja jest zdecydowanie dla was. Tymczasem bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wam za wszystkie subskrypcje. Proszę o więcej oraz o wsparcie kanału na platformach Buy Coffee To i Patronite. Linki w opisie. I wracamy do dzisiejszej perfosentencji, a jest nią cytat Ludwika Wittgensteina, wybitnego filozofa języka, który zajmował się związkami między językiem a działaniem i postrzeganiem rzeczywistości. A cytat brzmi następująco. Granice mojego języka są granicami mojego świata. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego cytatu, jak wy go interpretujecie, a ja popełnię tutaj swoją subiektywną interpretację. Po pierwsze, moi drodzy, cytat mi ten od razu skojarzył się z bańkami informacyjnymi. I moi drodzy, mam takie poczucie, że my, będąc w jakiejś swojej informacyjnej bańce, często w ogóle nie mamy świadomości, że istnieją informacje, że istnieją rzeczy, które są spoza naszej bańki. Że istnieją rzeczy, o których wiedzą ludzie w innych bańkach. Że w naszej bańce informacyjnej mamy jakąś perspektywę i często nie znamy albo nie słyszymy lub nie chcemy słyszeć perspektywy osób, które są w innej bańce informacyjnej. To problem dzisiejszego świata, który bardzo poprzez te bańki informacyjne, napędzane jeszcze przez algorytmy, się ten nasz świat bardzo polaryzuje. Drugą płaszczyzną, która jest dla mnie tutaj ważna, jest to, że nazywanie, językowe nazywanie emocji, i potrzeb swoich oraz emocji i potrzeb innych ludzi buduje empatię, zrozumienie, współpracę. A w przypadku nazywania swoich emocji i potrzeb dodatkowo obniża poziom natężenia tej emocji, a w związku z tym lepsze radzenie sobie ze stresem. Kolejną kwestią jest to, że struktura języka w jakiś sposób wpływa na wykonanie, tutaj już dla wykonawców muzycznych, sportowych jest to istotna rzecz, poprzez organizację uwagi i działania. Tutaj wielkie badania na ten temat poczynił super psycholingwista Dan Slobin, który właśnie badał te związki między strukturą języka a działaniem, a pewnymi aspektami i działania i uwagi. Kolejną kwestią związaną z językiem i tym cytatem jest to, że możemy używać języka, który będzie zwiększał naszą sprawczość, na przykład używając takich słów jak wybieram, chcę. A możemy używać języka, który będzie językiem pewnej bezsilności, używając takich słów jak nie mogę, muszę. Więc ten język w pewnym stopniu będzie kształtował naszą sprawczość, może kształtować naszą sprawczość, a także pośrednio wpływać na nasze poczucie wartości. Kolejną kwestią to jest to, że język często się dewaluuje poprzez rozmiękczanie pewnych pojęć. To jest tak zwane zjawisko concept creep. My tak naprawdę w jakiś sposób mamy trudności w postrzeganiu i właściwej ocenie i interpretacji danych zjawisk. Na przykład rozszerzenie pojęcia takiego jak krzywda i używanie tego pojęcia wszędzie, nawet tam, gdzie właściwie nie ma do tego podstaw definicyjnych, może spowodować, iż my zaczniemy przestać zwracać uwagę na to słowo, stwierdzając, że tak naprawdę to i tak pewnie się nic nie dzieje.
Kolejną kwestią jest tutaj język, o którym już kiedyś mówiłem, rozróżnienie języka szakala i języka żyrafy. Czyli języka szakala, który gdzieś oddala od relacji, i języka żyrafy, który gdzieś do tych relacji nas przybliża. I znowu tutaj, trochę za sprawą języka, możemy w jakiś sposób budować relacje bądź je niszczyć. Kochani, to tyle, jeśli chodzi o moją interpretację. W środę w mechanizmach wykonania chcę nagrać dla Was odcinek właśnie o roli języka w wykonaniu. Będzie naprawdę fajny odcinek o tym, jak język może wpłynąć na nasze wykonanie i co można dzięki językowi zmienić i poprawić w naszym wykonaniu. Także czekajcie na odcinek. A tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę i jeśli film Wam się podobał, to lajkujcie. Jeśli Wam się nie podobał, to komentujcie i napiszcie, co Wam się nie podobało. I na koniec mam dla Was pytanie i proszę o odpisanie w komentarzu. Czy uważacie, że język jest pierwotny wobec myślenia? Czy to najpierw jest myślenie, a jego skutkiem jest język? Czyli czy jajko, czy kura? Piszcie w komentarzach, kochani. Tymczasem życzę Wam fantastycznego wieczoru. Hej, pa!